Cześć, witajcie, jestem Kanekelo. To mój pierwszy odcinek przygód z Minecraft. Trochę się stresuję, ale nieważne. Przejdźmy już do rzeczy. Na początku powiem co i jak, kiedy będą filmiki. I to takie najważniejsze rzeczy. Filmiki będą, nie wiem czy będą codziennie, może i tak. Będę się starał robić je codziennie oczywiście. Mam nadzieję, że będzie się wam podobać, no. Chyba, że mogę zacząć. Robimy nowy świat. Też nowy świat. Jak by go nazwać? Elo, dobra. Przetrwanie, więc ja nie, bez skrzynki, stwórz nowy świat, dobra. Fuh, mam nadzieję, że się wam podobać. Piszcie komentarze, subskrybujcie, no i piszcie, czy mam dalej nagrywać. Dobra, zacznijmy. No i oczywiście dżungla. Czemu to zawsze mam? O, właśnie sobie wezmę ziarna kakaowe. Kakao. Dobra, bierzmy jeszcze drewno, to zawsze w Minecrafcie pierwsze co trzeba zrobić to zbierać drewno. Najnudniejsze, ale trudno. Nienawidzę tego robić. Kurwa. Dobra. Dobra, tyle zbiorę, nie będę nic potrzebował do samej góry, bo mi się nie chce. Jak mój kolega. Dobra. Nie wiem, czy wiecie, ale nie wiem, prawdopodobnie dzisiaj, kiedy ja nagrywam, on już chyba skończył nagrywać. Nagrał sobie też pierwszy odcinek, nie wiem jak się nazywa dokładnie, nie wiem jaki ma nazwę, ale to jest chyba Ryniu 16. Polecam, oglądajcie go. Nie zawiedziecie się na nim. Jeszcze tu nagrywa filmiki jeszcze kilka moich kolegów. Tylko wiem, że Olo 1.1 jest, Kuba Ryszkowski i jeden kolega ma taką dziwną nazwę, którą nie mogę jej zawsze zapamiętać, nie wiem czemu. Bo już nieważne. Patyczki. Dobra, robimy na początek jak to zawsze kill off.
O Jezus, mówię kilof i buduję popcorn. A, znowu. Coś z tym mam. Dobra. Skoro już budowałem ten topór, no to zniszczę sobie craftinga tym. Przydałaby się może jakaś wioska. Na początek by się tam fajnie zaczęło. Widzę jakąś studnię, ale tam chyba wioski nie będzie. Albo świątynia, o. O. Dobra, szkoda, że w tych studniach nic nie ma. W ogóle to zobaczę. Bo już nie wiem. O. O, trzcina, to się bardzo przyda. Kaktus też może. Czemu nie? O. Ile już mam? O, 12, dobra. O, zaraz się pewnie znajdzie jakiś stone. Czy bruk. No raczej ja będę chyba mówić... Poczekaj, sprawdzę, jaką w ogóle mam wersję. No, mam po polsku. Będę mówić po polsku, ponieważ, no, nie wiem, jak to powiedzieć. Nie bardzo lubię angielski. No serio, nie lubię. Nie, dla mnie angielski jest bez sensu. Dobra, nie będę paplał o takich bzdurach. Dobra. Dobra, chyba niedługo pewnie będzie zaraz noc, więc muszę się osiedlić w jakimś domku. Jak to każdy robi. Dobra. O, trzcina, super. Zrobię książki. Biorę trzcinę i poszukam jakiejś góry, żeby zrobić taki dom w górze. O! I już jest piękna góra. O, sorry, trochę lagi miałam, ale...
O! Świnka, no właśnie. O, zrobię sobie miecz już, no bo nie będę tutaj marnował czasu. Będę ją bił ręką. O. I jest dwa. O, kolejna. To ja zjem już szybko. Sparta! O, cyklop! Nie, to jest, nie. Dwugłowia świnia. A teraz jedno połączone. O! To było dobre. O! Uciekła mi. O, krowa, to się bardziej przyda. Będę miał przynajmniej jakąś zbroję. Dobra. A jeszcze trochę. Zawsze mam tak, że nie chcę się czegoś zbierać, ale potem wiem, że będę tego żałować. Nienawidzę tego uczucia. O! To krzywe drzewno. Osiągnięcie zdobyte. Zbieranie drewna. Jestem hardcorem. Już ta ulga jakoś minęła. Teraz czuję się normalnie, jakbym grał. Tylko że muszę więcej gadać. Czy jakby Skype. <laughs> Jakby coś, czasami będę miał jakiegoś gościa i będę grać na serwerze z nim. Żeby, bo czasem nie lubię często tak samemu nagrywać, to jest dla mnie bardzo nudne. Choć czasami może coś ciekawego się trafić. Dobra. O fuck. O nie, o nie. Fuck, myszka mnie laguje, nie, nie. O, tepnął się, może zaraz ode mnie. To oznaka, że już się noc robi. O, zbieram te drewno i szybko robię jakiś domek malutki.
Na razie on będzie mały. Dopiero potem zrobię z niego taki większy. Może. Ale nie, nie. Ja go sobie zostawię z drzwiami. Może drzwi nie nie wiem. Pa, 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 pa. Przepraszam, mam taki lekki katara. Mi się zdaje, że tego nawet nie słyszycie. No się starał tego w ogóle, żebyście tego w ogóle nie słyszeli. Jezus.